Dzień dobry, witam serdecznie Państwa w Żywym Muzeum Piernika. Tu jest z nami Karolina. Cześć Karolino, witaj, przywitaj się z wszystkimi.
Dzień dobry.
Tutaj dzieci zdobią pierniki.
Proszę zobaczyć.
Możesz się przywitać. Proszę bardzo, jakie piękne mamy pierniki. Cała wszyscy machają, wszyscy machają.
A gdzie będzie ten film? Gdzie będzie ten film? I jak wam się podobało, luntrusy?
Super, dobra, super. To jeszcze przejdziemy się po piernikarni, popytamy innych, jak się czują. No dobrze, może zejdziemy sobie na dół, zobaczymy, co się dzieje na dole. Dobra, to może tędy zejdziemy. Albo nie, zejdziemy, zejdziemy tym drugim wejściem. To jest właśnie Żywe Muzeum Piernika, to od kuchni teraz będzie to wszystko widać. Teraz chodzimy po schodach. Ta część jest normalnie niedostępna dla turystów. Dobrze, wchodzimy do drugiej części. Tu widzicie, jest pokaz teraz. Zajrzymy troszkę. Tam. Dobra.